On musi zapłacić ten mandat.
Trzymaj, trzymaj. Dobra. Spider...
SpiderPig! SpiderPig! To jest ten, o kurwa, SpiderPig.
Dobra, tam jest pas, SpiderPig z nami.
Ale, ale to zajebista ksywa, że połowa tutaj.
Spider-Pig.
Ale nie, bo to będzie w internaucie, to ty licz się z tym, że to będzie w internaucie.
O.
Rosie.
Będziesz na...
Ale patrz, znowu się Rosie, czyli tak, dwie piąte Legominatora plus Managerka, plus SpiderPig i Szczejpi.
Mm, nie ma zęba.
Patrz, SpiderPig tam jest. SpiderPig.
SpiderPig.
Pokaż, pokaż brak zęba.
Ale zobacz, Spider...
Nie ma tutaj zęba.
Hejluje, zobacz, on hejluje.
No ja wiem, to jest Rippy taki drugi.
Rippy drogi, no podobny.
To jest taki drugi Rippy.
On jest jak ten, jak...
A ty poznałeś Ripiego na żywo?
E... Jasne, my się znamy już dłużej niż Robson nawet.
A gdzie, mamy jakieś Metalmanii czy coś?
Ej, ci...
Metal Mania i sporo mi tak nie
Patrz, patrz.
A ty byłeś na Metalmanii dwa tysiące osiem?
Patrz, patrz, patrz.
Kiedy Megadeth grało?
E, tak.
No to tak.
To mo możliwe, że i my się poznaliśmy, bo ja tam byłem.
Bardzo wątpię, bardzo wątpię.
Nie pamiętam, nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam. Ja jeszcze wtedy inaczej zupełnie wyglądałem.
On wtedy był Jehowy, teraz tam.
Sam jesteś Jehowy, kurwa.
No nie ja chyba.
Ja Jehowy byłem do czternastego roku życia. A?
Zatkało kakao, nie?
Zatkało.
Teraz ci Szczepi powie, kiedy był Jehowym.
Od y, jak skończyłem pół roku do czternastego roku życia przez matkę, bo mnie zmusiła do tego.
Tu, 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 tu. On był Jehowym do czternastego roku życia.
Ale w sensie chował jej jakieś rzeczy i później tam został Jehowem?
Nie, to było tak, że jak miałem pół roku, nie mam zęba.
Pokaż, że nie ma zęba. Tutaj, o.
Ej, dajcie jakiegoś Wilsona czy coś.
Co, co?
Wilsona jakiegoś dajcie.
Co dacie?
Trzymaj.
A, Wilsona.
Pa, tam SpiderPig.
Ej, ale on rzeczywiście...
Ej, tam Metaliator siedzi, zobacz.
Ale zobacz podobieństwo z Ripim. Rzeczywiście pamiętasz film Bliźniacy ze Schwarzeneggerem i Danny DeVito?
<laughs> Ale to była, to była dość, dość diametralna, dość diametralna różnica była wtedy.
A, to zupełnie niepodobnie, ale podobnie.
Oj tam, oj tam.
Rosie do kurwy nędzy, patrz, patrz co Rosie robi teraz.
Ja też chcę być. Eee.
Jak ty totalna. Patrz, tam totalna siedzi.
Ej, dawaj jakiś może dialog.
Z kim?
Zakurwimy.
Ale z kim?
No we trójkę.
Quiz.
Dobra.
To, to niech ona nagrywa.
Dawaj.